Proszę Państwa, to nie Mongolia, to Toruń. Dworzec były północny, pali się komin, ktoś sobie dopala. Co na to pan Paweł? Panie redaktorze, co pan myśli o tym?
Komin się po prostu pali.
Dużo się nie dowiedzieliśmy, ale myślę, że też komin się pali. To co, interweniujemy. Wchodzimy. A nie, jedzie coś. Trzy, cztery. Dobra. To co, dzwonimy. Dzień dobry, komin się panu pali.
Nie, szmaty żeśmy wsadzili.
A, to tak ma być.
Czyszczamy, dobra, nie, nie, bo żeśmy czyścili piec i wszystko, żeby cud był.
<laughs> Dobra, w razie czego informuję.
Za duże mrozy, za mało grzania.
Aha, dobra. No tak, to teraz przynajmniej widać, że się pali. <laughs>
Nie, no, pod kontrolą wszystko jest.
Tak. A dla Państwa redaktorzy T V N dwadzieścia cztery, oddział Piwnice. Samopomoc astronomiczna. Cięcie. Chcesz może kogoś pozdrowić?
Nie, dziękuję.
Ale jak w Mongolii normalnie, aż mi się podoba. Polak potrafi.